O czwartej nad ranem w przemysłowej ciszy południowego Chicago potężne reflektory rozświetlają mrok. Setki agentów federalnych poruszają się razem wśród stalowych kontenerów i pozornie anonimowych magazynów. To nie jest zwykła akcja antynarkotykowa. To początek czegoś znacznie większego. Przez lata Ameryka wierzyła, że wojna z narkotykami toczy się na granicach. Ale co się dzieje, gdy wróg nie jest już na zewnątrz, lecz już wewnątrz kraju? Gdy kartele nie ukrywają się w dżunglach, ale działają na przedmieściach, w portach, w dzielnicach przemysłowych. Tamtej nocy rozpoczęto operację Surge, ogólnokrajową kampanię przeciwko dwóm najpotężniejszym organizacjom przestępczym na świecie – kartelowi Sinaloa i S J N G. Nie chodzi tylko o aresztowania. Chodzi o demontaż niewidzialnej infrastruktury, która zalewa amerykańskie miasta fentanylem. Dlaczego rząd Stanów Zjednoczonych zdecydował się traktować tę operację jako ofensywę wojskową? Dlaczego nagle drony, sztuczna inteligencja i satelity są używane na amerykańskiej ziemi? A przede wszystkim, jak głęboko ta sieć sięgała, zanim ktoś zapalił światło? To, co masz odkryć, całkowicie zmienia znaczenie wojny z narkotykami. Za tą nocą w Chicago nie stała improwizacja. Operacja Surge nie narodziła się w ciągu kilku godzin, ale jest wynikiem miesięcy cichych przygotowań, koordynowanych przez najwyższe szczeble władzy w Waszyngtonie. Analitycy wywiadu, śledczy finansowi i jednostki federalne zaczęły łączyć dane, które brane pojedynczo wydawały się nieistotne. Anomalne przepływy kryptowalut, firmy fasadowe, kontenery przybywające do amerykańskich portów o nietypowych godzinach. dwadzieścia dwie dywizje federalne zostają jednocześnie zmobilizowane. Tysiące agentów postawionych w stan gotowości. Systemy sztucznej inteligencji zaczynają mapować podejrzane węzły logistyczne w ośmiu stanach. Na mapach operacyjnych Stanów Zjednoczonych pojawiają się coraz liczniejsze czerwone punkty. Chicago, Phoenix, Houston, Los Angeles. Każdy punkt reprezentuje centrum produkcji, wysyłki lub prania pieniędzy związanych z kartelami. Celem nie jest aresztowanie drobnych dealerów, jest uderzenie w system nerwowy organizacji. Przecięcie łańcuchów dostaw, złamanie dowództwa, przerwanie przepływu fentanylu, zanim dotrze na ulicę. Ale gdy agenci przygotowują się do szturmu o czwartej nad ranem, jedno pytanie pozostaje bez odpowiedzi. Jeśli ta sieć jest tak rozległa, jak głęboko zakorzeniła się już na terytorium Ameryki? I co się stanie, gdy pierwszy węzeł zostanie zerwany?
Kiedy pierwsze zespoły federalne wkraczają do magazynów, od razu staje się jasne, że tradycyjne wyobrażenie o kartelach jest już przestarzałe. Nie ma odległych dżungli ani zakurzonych granic. Są spokojne dzielnice przemysłowe, anonimowe hale, parkingi oświetlone żółtawym światłem, którego nikt naprawdę nie zauważa. W środku jednak rzeczywistość jest inna. Maszyny do tłoczenia tabletek, reaktory chemiczne, improwizowane laboratoria zdolne do przekształcania syntetycznego fentanylu w tysiące śmiertelnych tabletek. To nie jest dystrybucja, to bezpośrednia produkcja na amerykańskiej ziemi. Agenci przyjmują nietypową taktykę, zwaną No Silent Bridge. Żadnych syren, żadnych świateł. Odcina się prąd, wyłącza alarmy, otwiera drzwi w całkowitej ciszy. To ta sama metoda stosowana w operacjach wojskowych wysokiego ryzyka. Teraz jest stosowana na ulicach Stanów Zjednoczonych. Drony przelatują nad dachami, transmitując obrazy w czasie rzeczywistym do centrów dowodzenia. Systemy analityczne krzyżują dane finansowe i ruchy logistyczne. W magazynie za magazynem pojawia się ten sam schemat. Firmy fasadowe, przepływy kryptowalut, przesyłki maskowane jako legalne towary. W tym momencie staje się nieuniknione nowe pytanie. Jeśli te laboratoria istnieją od dawna, ile innych podobnych struktur jest wciąż niewidocznych? I jak głęboko obecność karteli jest naprawdę zakorzeniona w kraju? W miarę jak operacja się rozszerza, liczby zaczynają mówić same za siebie. Nie chodzi już o pojedyncze zajęcia czy izolowane aresztowania. To systematyczne usuwanie zdolności destrukcyjnych na skalę krajową. Według źródeł federalnych w pierwszych fazach ofensywy dokonano ponad pięciu tysięcy aresztowań i przejęto tony fentanylu, a także maszyny przemysłowe i znaczne sumy pieniędzy. Analitycy F B I szybko przetwarzają dane. Kilka kilogramów tego syntetycznego opioidu wystarcza do wyprodukowania setek tysięcy śmiertelnych dawek. Ilości przechwycone podczas operacji Surge, gdyby trafiły na rynek, mogłyby zabić miliony ludzi. Zniszczenie nie jest teoretyczne, jest matematyczne, mierzalne, przerażające. W tym momencie narracja się zmienia. Nie mówi się już tylko o przestępczości zorganizowanej, ale o ładunku chemicznym porównywalnym z bronią. Trucizna rozprowadzana przez niewidzialną sieć logistyczną, zdolna do infiltracji miast bez jednego wystrzału. Jednakże w momencie, gdy centra produkcyjne są demontowane, pojawia się niepokojący sygnał. Niektóre trasy się nie zatrzymują, przesuwają się. Inne kanały zaczynają się aktywować niemal w czasie rzeczywistym, jakby system przewidział atak.
Wtedy pytanie staje się jeszcze pilniejsze. Jeśli to jest to, co zostało zatrzymane, ile jest tego, czego nie zauważono? I co się dzieje, gdy kartel traci jeden węzeł, ale natychmiast aktywuje inny? Podczas gdy uwaga skupia się na zlikwidowanych laboratoriach i magazynach, śledczy odkrywają, że S J N G nie działa jak klasyczny kartel. Funkcjonuje jak zaawansowana firma logistyczna, rozproszona między portami, autostradami i sieciami cyfrowymi. Sercem operacji nie jest jedno miejsce, lecz ciągły przepływ towarów, danych i pieniędzy. W portach Long Beach, Miami i wzdłuż korytarza autostrady międzystanowej dziesięć kontenery zadeklarowane jako części mechaniczne lub dobra konsumpcyjne ukrywają rozpuszczalniki chemiczne, maszyny do produkcji tabletek i fałszywe dokumenty. Każdej przesyłce towarzyszą faktury firm, które istnieją tylko na papierze. W tle płatności w kryptowalutach przepływają przez cyfrowe portfele trudne do śledzenia. W Teksasie przechwycona ciężarówka ujawnia nie tylko materiały chemiczne, ale także szczegółowe mapy tras transportowych i precyzyjne harmonogramy. To dowód infrastruktury zaprojektowanej jako globalny łańcuch dostaw. Nie improwizacja, lecz planowanie przemysłowe. Analitycy są pod wrażeniem wyrafinowania systemu. Pojedynczy kontener może przemierzać kontynenty, nie wzbudzając podejrzeń, podczas gdy pod fałszywym dnem ukryty jest cały moduł produkcyjny. W tym momencie operacja to już nie tylko represje, to rekonesans wielomiliardowej podziemnej gospodarki. Ale jeśli S J N G potrafi poruszać się z taką szybkością i precyzją, ile czasu zajmuje odbudowanie trasy, gdy jedna zostanie zamknięta? I do jakiego stopnia ta sieć jest naprawdę widoczna? W tej fazie śledztwo przyjmuje niepokojący obrót. Śledząc przepływy logistyczne i finansowe, śledczy rozumieją, że problem nie jest tylko zewnętrzny. Niektóre fundamentalne elementy wewnętrznego systemu bezpieczeństwa okazują się skompromitowane. Nie mówi się o spektakularnych aktach przemocy, ale o cichym dostępie, wymienionych przysługach, pominiętych kontrolach w odpowiednim momencie. W zajętych dokumentach pojawiają się pozycje wydatków odnoszące się do unikniętych usług inspekcyjnych, dobrowolnych opóźnień w manifestach ładunkowych, przeklasyfikowania towarów jako sprzętu rolniczego lub komponentów przemysłowych. W niektórych przypadkach konta bankowe i płatności w kryptowalutach prowadzą do pracowników portów, inspektorów, a nawet lokalnych agentów. To model znany analitykom: zmowa i przymus. Małe sumy, powtarzające się przysługi, zależności tworzone z czasem.
System, który nie wyważa drzwi, ale znajduje je już otwarte od wewnątrz. Jak w dawnych tajnych wojnach, najgroźniejsze zagrożenie nie nadchodzi frontalnie, ale ukrywa się za rolami instytucjonalnymi. To odkrycie zmienia postrzeganie całej operacji. Porty, magazyny, autostrady nie są już bezpiecznymi strefami, ale spornym terenem. A jeśli kartelowi udało się tak głęboko zinfiltrować, ile innych drzwi pozostaje jeszcze otwartych? W tym momencie w Waszyngtonie dyskusja zmienia ton. To, co zaczęło się jako operacja zwalczania handlu narkotykami, zostaje ponownie rozważone jako bezpośrednie zagrożenie dla bezpieczeństwa narodowego. Zebrane dowody pokazują, że kartel Sinaloa i C J N G nie są prostymi organizacjami przestępczymi, ale strukturami transnarodowymi zdolnymi do infiltracji instytucji, manipulowania infrastrukturą i przenoszenia kapitału na skalę globalną. Decyzja oznacza punkt bez powrotu. Oba kartele zostają uznane za zagraniczne organizacje terrorystyczne. Otwiera to drzwi do narzędzi prawnych i operacyjnych, dotychczas zarezerwowanych dla kontekstów wojennych. Zamrażanie aktywów, zaawansowana inwigilacja, współpraca między wywiadem, organami ścigania i aparatem obronnym. Operacje na terytorium zmieniają oblicze. Akcje nie są już planowane jako zwykłe aresztowania, ale jako skoordynowane, symultaniczne działania ze wsparciem technologicznym w czasie rzeczywistym. Drony, analizy satelitarne, śledzenie przepływów finansowych stają się integralną częścią strategii. Przesłanie jest jasne. Jeśli wróg nie tylko znajduje się za granicą, ale zagnieździł się w portach, magazynach, systemach kontroli, to odpowiedź musi być totalna. Ale ta eskalacja rodzi podstawowe pytanie. Kiedy społeczeństwo walczy z wrogiem bez munduru i bez określonych frontów? Gdzie kończy się bezpieczeństwo, a gdzie zaczyna się nowy rodzaj wojny?